Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. W końcu wyszło słoneczko. Nie jest jeszcze tak bardzo ciepło, bo w sumie już mamy godzinę 18. 18, jest trochę wietrznie, ale przynajmniej słoneczko wyszło. Więc ja tu z Antosiem wyszliśmy na dwór. Antoś sobie będzie spał, mam nadzieję, w wózeczku. A ja biorę sprzęt i zaczynam działać tutaj. To, co Wam mówiłam właśnie. Antoś kicha, na zdrówko, Antoś. Dobra. Co, Antolek? Co, będziesz spał czy nie? Będziesz spał czy nie? No będziesz spał czy nie? Będziesz? Będziesz spał czy nie? Co? No co? Przygotowałam na razie takie podłoże tylko, bo chcę zobaczyć w ogóle, jak to się będzie to układać. I najwyżej tutaj jeszcze mam trochę miejsca, czy tutaj trochę to poszerzyć i wydłużyć. Także i biorę się za wybieranie jakichś tutaj kafli, tych, nie kafli, tylko cegieł. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło.
Stand tall, stand tall, never gonna fall. Determination in our eyes will rise above it all. Stand tall, stand tall with the challenge we face. We stand proud and chase. Aim high. Aim high.
Weźmiemy ulubione narzędzie Marcina. Zobaczymy, czy jest prosto. Powiem Wam, że nie jest źle. Układam dalej. Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy kolejny dzień. Widzieliście, co wczoraj robiłam, co zaczęłam robić, ale niestety Antoś się obudził i nie dokończyłam tego. A dzisiaj myślę, że to zostanie skończone. Zobaczcie, jaka piękna pogoda. W końcu się doczekałam i wyszło słoneczko. Co prawda jest taki lekki wiaterek, ale jest przyjemnie. Naprawdę jest fajnie. Ja dzisiaj odprowadzałam rano Igusię do przedszkola, więc jeszcze może po nocy było troszkę zimno, ale słoneczko fajnie świeci i myślę, że dzisiaj będzie super. Ja dzisiaj przychodzę do Was ze śniadankiem. Dzisiaj u mnie kanapka z sałatu z mojego ogródka. <laughs> Sałata, kawałek szynki, jajecznica, szczypiorek, trochę keczupu i do tego ogórki gruntowe, więc ja się zabieram za śniadanie. Antoś właśnie zasnął, robi sobie drzemkę i myślę, że będziemy szli na dwór. W końcu ciepło. No i proszę bardzo, mówiłam, że zrobię i zrobiłam. Co? Dobra, zostaw to, połóż tam na tą bujawkę. Nawet jeszcze z tamtego roku, zobaczcie, baterie i lampeczki się świecą. Na poziomicy jest poziom, także
Kajtek.
taki poziom.
U babka.
Dziadek mi zawsze mówił.
Także to się tak prezentuje. Ja jeszcze trochę tego żwiru wzięłam, podsypałam i pozamiatałam, żeby tutaj trochę w te szczeliny powchodziło. No nie wygląda to jakoś tam super ekstra, ale zawsze jest twardziej, krzesła są postawione, stół stoi, w miarę jest ten poziom i nie będzie deszcz padał, bo zapewne lato będzie deszczowe. <laughs> Więc chociaż nie będzie ten deszcz tak padał, a można sobie już kawkę wypić, ciacho zjeść i gitara. Tutaj te krzesło jest trochę... O! Fajnie, nie?
Mhm.
Bardzo fajnie.
Muszę coś tu pomóc?
Nie, możesz iść do domu. Dziękuję. Jedna kostka została nam z komina, więc tak sobie pomyślałam, postawiłam ją w tym miejscu. Kupię ziemię i jakieś kwiatki i wsypię tą ziemię, zasadzę kwiatki jakieś takie, wiecie, zwisające i też będzie fajnie. Tu mi jeszcze jedno krzesło zostało, ale tego krzesła tutaj nie mam gdzie wstawić już. Tu musimy się pozbyć tego dziadostwa. Marcin teraz zjedzie i się bierzemy za to, żeby ten złom tutaj stąd wywieźć. I może tutaj wtedy jeszcze jakąś kosteczkę ułożę, to będzie na jedno krzesło. No, także to się tak prezentuje i myślę, że jutro kawę wypijemy już tutaj. Tyle. No może nie wygląda tam jakoś super ekstra. Wiecie, z niczego się nic nie zrobi. Super. Ale chociaż na ten sezon, na te w sumie 2 miesiące teraz to nam w zupełności wystarczy, bo jeszcze tutaj mamy dużo roboty z tym i dużo roboty z ogrodem, więc jak już będzie ogród ładnie zrobiony, a tu przede wszystkim zrobimy też taras. Także jak będzie taras, to już nam nie będzie potrzebne parasol, krzesła i to tutaj na ogrodzie, bo tutaj w przyszłości planowane jest właśnie zrobienie tarasu. Także tak to wygląda. Nie wiem, czy w tym roku się nam uda. Bardzo byśmy chcieli, żeby chociaż w tym roku udało się nam ocieplić ten dom. A taras to już nawet następny rok, a jak nie, to za 2 lata. Też będzie dobrze. No, także tak to bywa. Ja się z wami żegnam. Trochę roztrzepana jestem. Dzisiaj była piękna pogoda. I mam nadzieję, że jutro też taka będzie. Więc ja się z wami żegnam tym króciutkim vlogiem. Zapraszam oczywiście na moje kolejne. Pozdrawiam wszystkich oczywiście bardzo serdecznie i do następnego. Pa, pa.